Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj zaprezentuję Wam nie jedną, a dwie mapy do zdobywania expa w tak zwanym glitchowaniu, czyli metodzie, która popularna jest w ostatnim czasie wśród wielu twórców na YouTubie, no i oczywiście graczy, którzy wykorzystują te sposoby po to, aby zdobywać cenne punkty doświadczenia i tym samym odblokowywać sobie karnet bojowy. Dzisiaj dwie mapki. Pierwsza to osiem jeden cztery dziewięć trzy siedem osiem pięć cztery osiem cztery jeden i na tę mapkę sobie teraz wchodzimy, klikamy Enter i raz jeszcze dajemy graj, następnie logujemy się i moi drodzy, w międzyczasie dajemy łapkę w górę, tak aby zasięg tego filmu był jak największy. Pamiętajcie również o kodzie kompulsator w sklepie. Dzięki. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to koniecznie, kliknij ten czerwony przycisk pod filmem. W opisie, moi mili, moi drodzy, znajdują się dwa linki do grupy na Facebooku i oczywiście do Discorda. A w tych miejscach znajdziecie oczywiście informacje odnośnie live'ów, które planuję, a także konkursów, które już niebawem będą zaczynały się na moim kanale. Ładujemy grę, mamy czterdzieści sekund, a więc za chwileczkę widzimy się ponownie i rozpoczynamy tak zwane glitchowanie, moi drodzy. Musimy się kierować właśnie tam, gdzie ten gościu do nas macha, który nas wzywa. Idziemy sobie do niego powolutku i za chwileczkę dzięki niemu będziemy mogli zdobywać punkty doświadczenia. Swoją drogą napiszcie w komentarzu, który macie już poziom i ile leveli wbiliście za pomocą tak zwanych glitchy. Wskakujemy sobie tutaj w to miejsce i skaczemy raz jeszcze do góry i teraz spadamy sobie w dół. Spadamy w dół tak bardzo mocno. Okej, jesteśmy, zobaczcie, w takim miejscu. Zobaczcie, mamy tutaj także kotwiczkę w naszym ekwipunku i musimy sobie teraz troszeczkę poskakać. A więc lecimy tutaj na ten kwadracik, następnie lecimy na ten kolejny i idziemy dalej. Jeszcze jeden przed nami, tutaj sobie wskoczymy i lecimy na tą platformę. Tutaj teraz podchodzimy do tego miejsca i skorzystamy z teleportu. I zobaczcie, teraz musimy, moi drodzy, zatańczyć. Zatańczmy zatem cokolwiek i następnie oczywiście klikamy sobie R-kę i zaznaczamy, że chcemy zdobyć jak najwięcej punktów doświadczenia i zobaczcie, nasz exp już leci. W zależności od tego, ile razy korzystaliście w ostatnim czasie z glitchowania, będziecie dostawać odpowiednią ilość punktów doświadczenia. Może to być nawet tysiąc na sekundę. A więc koniecznie sprawdźcie, ile wy dostaniecie i napiszcie w komentarzu, bo jak już wiecie, każdy dostaje inną ilość, a są tacy, którzy dostają tego expa naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tego oczywiście Wam życzę, no i czekam na Wasze komentarze.
I zapraszam na kolejną, drugą mapkę. Lecimy! Kolejna mapka i wpisujemy sobie, moi drodzy, kod cztery siedem dwa dziewięć jeden zero dwa dwa dziewięć zero siedem jeden i interesuje nas wersja pięćdziesiąta szósta. Zatwierdzamy przyciskiem Enter, następnie klikamy graj, tutaj raz jeszcze dajemy graj, no i oczywiście logujemy się na tą wyspę, aby ponownie skorzystać z tej niesamowitej metody zdobywania punktów doświadczenia. Widzimy się na miejscu. Swoją drogą zastanawiam się, jak szybko Epic da sobie radę z tymi metodami, które stosują twórcy wysp w trybie kreatywnym, bowiem to oni mają dostęp do urządzeń, dzięki którym można tworzyć tak zwane glitchowanie. Choć glitchowaniem to nie jest, bo my wykorzystujemy funkcje, które udostępniło nam Epic. Zamiast się bić, wolimy zdobywać punkty doświadczenia poprzez szukanie ukrytych przycisków. No nieźle, nieźle, moi drodzy. Słuchajcie, jesteśmy. I teraz tak, łapiemy sobie te oto piękne V-dolce, można to tak nazwać. Musimy zebrać sto pięćdziesiąt sztuk, a więc zbieramy sobie prędziutko, szybciutko. Bardzo proszę, w kilka sekund mam już sto szesnaście, lecimy dalej i jest sto pięćdziesiąt, a więc idealnie. I teraz wbijamy się tutaj do teleportu, proszę bardzo, jesteśmy w takim oto przesympatycznym miejscu. I gdzie my teraz podążamy? Zobaczcie, tam jest budka, idziemy sobie w stronę tej budki, a więc podążamy, podążamy i bardzo proszę, będziemy teraz budować schody. Dokładnie trzy sztuki, raz, dwa, trzy i teraz dwie podłogi, raz, dwa, ponownie schody, raz, dwa, trzy i podobnie teraz dwie podłogi. Bardzo proszę, i tutaj mamy sekretny przycisk, który musimy zatwierdzić. Bardzo proszę, przytrzymujemy R i za chwileczkę będziemy mogli skorzystać. A więc wchodzimy sobie teraz tutaj R, A F K, podchodzimy do tego miejsca i tutaj musimy zatańczyć emotkę, moi drodzy. Proszę bardzo, emotka zatańczona i ponownie lecą nam punkty doświadczenia. Z tym, że nie jest ich jakoś bardzo, bardzo dużo, ale to również zależy od tego, co wy tam korzystaliście, co wy tam wyrabialiście na swoim koncie w ostatnim czasie. Tak więc można dostać tego naprawdę dużo w tysiącach, nawet w dziesiątkach tysięcy. Dlatego koniecznie dajcie znać w komentarzu, ile wy dostaliście. I pamiętajcie, im więcej osób, tym lepiej. Jeżeli wejdziecie na taką wyspę w oddziale, to na pewno dostaniecie ponad tysiąc punktów doświadczenia na dzień dobry i wiele, wiele więcej. Tak więc polecam wam te dwie wyspy. No i na dzisiaj byłoby to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę, moi drodzy. Nie zrażajcie się tym, co widzicie u mnie na ekranie, czyli sto sześćdziesiąt punktów doświadczenia zaledwie, bowiem moja postać jest jedną z nielicznych, która dostaje bardzo mało punktów doświadczenia. Prawdopodobnie dlatego, że ja wykonuję wszystkie zadania z gry Fortnite. Tak sobie to tłumaczę, ale <laughs> jestem bardzo ciekawy, jak wam pójdzie. Życzę powodzenia i czekam na wasze komentarze, ile dostajecie punktów doświadczenia na tych dwóch mapkach, które dzisiaj zaprezentowałem. Pamiętajcie o łapce w górze. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie subskrybujesz, to koniecznie kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, który znajduje się pod filmem, a także gdybyś kupował coś w sklepie Fortnite, to wpisz koniecznie mój kod kompulsator, za co serdeczne dzięki. Dla ciebie to nic, a dla mnie wsparcie w rozwoju i przygotowaniu kolejnych filmów specjalnie dla ciebie, drogi widzu. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!